Cześć, nazywam się Paweł Horąży i witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Wśród różnych pytań, które otrzymuję, przewinęło mi się kilkakrotnie pytanie o najlepszy obiektyw do Zenita. W dzisiejszym filmie spróbuję odpowiedzieć na to pytanie. Ale zanim zacznę jeszcze film, kilka słów powiedziałbym o sobie. Dawno, dawno temu, czyli w czasach, kiedy fotografowałem Canonem manualnym systemu FD, postanowiłem kupić obiektyw szerokokątny. Przeznaczyłem na to pewną kwotę i kupiłem sobie 28. Troszeczkę ją pofotografowałem, ale nie leżała mi, nie pasowała, więc ją sprzedałem i kupiłem inną 28. No i tak popatrzyłem, że w sumie po tych kupnie sprzedaży pozostała mi pewna kwota jeszcze. I tak była przeznaczona na obiektyw, więc postanowiłem kupić jakiś obiektyw sobie, a potestuję sobie taki obiektyw. I kupiłem jakiś obiektyw, potestowałem, później go sprzedałem po zabawie, kupiłem następny. W pół roku później okazało się, że mam aparaty do wszystkich popularnych systemów, czyli Canona manualnego, Nikona manualnego, Olympusa, Minoltę, Contaxa. Do tego mam Canona Autofocus i Nikon Autofocus, a obiektywów to mi się przewija tak miesięcznie kilka do kilkunastu w ciągu miesiąca mam. Pobawię się, potestuję i sprzedam. Wychodząc na spacer co miesiąc miałem inny zestaw, inny korpus, inne obiektywy. Z tego czasu, przy czym to były przede wszystkim obiektywy manualne. Z tego czasu pozostało mi duże doświadczenie, jeśli chodzi o obiektywy i tym doświadczeniem dzisiaj spróbuję się z Tobą podzielić. Zapraszam na film. Najlepszy obiektyw do Zenita. Nie ma takiego obiektywu, ponieważ inny obiektyw będzie najlepszy do portretu, inny do reportażu, inny do krajobrazu, inny do makro, inny do fotografowania ptaków. Nie ma obiektywu uniwersalnego. Zacznijmy jednak od podstawowego obiektywu, takiego, do którego używamy na co dzień, czyli 50. One też nie są jednakowe. Jeśli mówimy o obiektywie, który ma być ostry, to najlepszym 50 Helios 44 M7 lub na przykład któryś z Takumarów. Na przykład to, co ja używam, 55 7.2.0. Bardzo ostry, fajny obiektyw. Ale jeśli mówimy o plastyce zdjęcia, no to ja preferuję Heliosa 44. Jest to srebrna wersja z nagwintem 39, który za pomocą adaptera możemy przerobić na 42. Lub na przykład Heliosa 44-3 o pięknej plastyce, bardzo fajny obiektyw z Białorusi, bardzo ciekawy. Chociaż z trzeciej strony moją ulubioną 50 jest Pancolar Zeissa 50 światłem 1.8, który ma obydwie cechy tamtych obiektywów, czyli jest i ostry, i ma ładną plastykę. Ale też duża grupa 50 1.4 światłem 1.4 to są bardzo dobre obiektywy. Dzięki temu, że są jasne, czy ma 1.4 światło, ich plastyka na pełnym otwarciu jest nieosiągalna dla obiektywu ze światłem 2.0. Bardzo często obiektywy ze światłem 1.4 były kierowane do profesjonalistów, w związku z tym mają lepsze powłoki, mają lepsze szkła. Bardzo dobra 50. Jeśli mówimy o reportażu, no to myślimy o 35. No bo do reportażu to jest podstawowy obiektyw. Jeśli myślimy o rosyjskim obiektywie, to oczywiście Mir 1, 37 2.8, którego nie mam, bo pożyczyłem, to jest dobry. Dobry, dobry. Dobry, porządny obiektyw. Chociaż ja wolę, jeśli już mówię o 35, wolę Flektogona. Jego obrazek jest piękny. No, plastyka jest wspaniała. Jego brak zniekształceń geometrycznych jest bardzo dobry. Do tego się miło obsługuje. Jeszcze jedna zaleta, do podczerwieni się nadaje, co nie każdy obiektyw się nadaje do podczerwieni. Ale też tutaj mam takiego Chinona 35 2.8, też jest bardzo dobry. Ogólnie nie spotkałem złej 35. Wszystkie 35, jakie miałem w ręku, były dobre lub bardzo dobre. Odwrotnie do 28. To jest 28 Soligora. I odwrotnie powiedziałem, to znaczy, że nie spotkałem naprawdę dobrej 28. Ani razu. One były najwyżej poprawne. Czyli jeśli chcesz obiektyw do reportażu, to 35. I tu w tym wypadku w sumie bez większego znaczenia, która. Może to być flektogon, ale jak nie flektogon, to nawet taki Chinon spokojnie jest bardzo dobrym obiektywem do reportażu. Każda 35. Jeśli myślimy o portrecie, to co? No to oczywiście najlepszy obiektyw do portretu to co? Nie, ten dekielek jest błędny. To Helios 40-2.
Piękny rysunek. Waga i cena niestety bardzo duża. Natomiast rysunek jest z niego plastyka tego obiektywu jest naprawdę wspaniała. I do portretu jest to najlepszy obiektyw do Zenita. Aczkolwiek na co dzień wolę używać Jupitera 9. Jupiter 9 ze światłem to jest 85 ze światłem 2.0. Jest lekki. No to jest akurat od razu z adapterem do Canona zamocowanym, ponieważ wyjąłem go z plecaka Doroty fotograficznego, ponieważ u niej on jest na stałe. Jest lekki, stosunkowo lekki i też ma bardzo ładną plastykę. Naprawdę bardzo ładną plastykę. Jeśli miałbym wybierać obiektyw portretowy do Zenita, to bym zastanawiał się albo przy tamtym drogim i ciężkim, albo przy Jupiterze 9, który jest dużo lżejszy i dużo tańszy, a ma bardzo ładną plastykę. Makro. W obiektywach makro praktycznie miałem Wołnę 9, czyli rosyjskie makro, mam gdzieś Industara. One wszystkie są porządne. Nie spotkałem złego makro. Natomiast do fotografowania makro uważam, że lepiej wziąć i przerobić 135 albo 50 na makro za pomocą dołożenia mu soczewki albo dołożenia mu pierścienia makro, czyli pośredniego pomiędzy korpusem a obiektywem. W ten sposób uzyskamy bardzo dobre jakościowo i tanie makro. Jeśli już mówię o 135, no to oczywiście Jupiter 37A, 135 3,5, kopia Zeissa, rosyjska kopia Zeissa, czyli Sonara. Obiektyw bardzo ładnej plastyce, bardzo fajny, mający jednak pewną wadę. Jest bardzo nierówny. I żeby spotkać dobry egzemplarz, czasami trzeba wziąć kilka i przetestować, ponieważ potrafią być po prostu nieostre. Akurat ten obiektyw to ma. Możemy kupić Sonara oryginalnego 135. Ich jest wiele modeli. Ten uchodzi za najlepszy, ten model, czyli 135 3,5 MC. I jest dobry. Jest ostry, fajny, chociaż jego rozmycia nie zachwycają mnie osobiście. Używałem z jego starszej wersji, tylko już nie wyjmowałem to wszystkiego, co mam. Używałem starszej wersji i bardziej plastyka mi się podoba, natomiast Sonar to jest na pewno gwarancja dobrego obiektywu. Ale ze 135 mam tu jeszcze jakiegoś Hanimara, dobrze mówię? Hanimexa, przepraszam. Hanimexa 135 2.8. I mam tu jeszcze jakiegoś Olympusa, też 135 3,5. Ogólnie nie spotkałem złej 135.
Wszystkie 135 były dobre. Tak jak z 35, tak 135 i nawet jeśli ona się nazywała Albinar czy jakieś inne coś, to był dobry albo bardzo dobry obiektyw. W związku z tym każdą 135 polecam, warta jest kupienia. Jeśli mówimy o dłuższych ogniskowych, czy mam na myśli 180 i 200, to 180 Zeissa Sonara używałem, jest bardzo fajny, a 200 to Jupitera 21M. Jest ciężki, ale obrazek jego jest bardzo dobry. Natomiast co do dwusetek innych, miałem ich trochę i wszystkie były słabe. Słabe. Po prostu były słabe. Jakiś, no nie będę wymieniał firm różnych, nie trafiła mi się dobra, za wyjątkiem tej rosyjskiej 21M Jupitera, ale też są nierówne. Też niestety trzeba na nie popatrzeć, bo potrafią być nieostre lub potrafią być po prostu popsute po upadku, po uderzeniu. Duża ilość tych obiektywów w handlu jest niesprawna. Natomiast jak się trafi sprawny egzemplarz i się chce go nosić, to jest naprawdę bardzo dobry obrazek. Jeśli chodzi o dłuższe ogniskowe, od 200, czyli 300, 500, to wszystko jest słabiutkie. To moim zdaniem nie warto się nimi zajmować. To trafienie na egzemplarz, który będzie poprawny, jest trudne, a dobry moim zdaniem jest niemożliwe. Są jeszcze obiektywy lustrzane, no zapomniałem wziąć, Dorota ma lustrzany obiektyw. I to jest tak, że lustrzane obiektywy z czasem po prostu tracą na jakości, bo tam są lustra, od których się odbija ten obraz i tam każdy paproszek powoduje spadek kontrastu, spadek rozdzielczości, spadek ostrości tego obrazu. I to co prawda tam rosyjskie w 58 w Brukseli dostały Grand Prix lustrzane obiektywy, ale dzisiaj one są moim zdaniem słabe. I to tylko do efektów specjalnych można używać. Jeśli chodzi o obiektywy zmiennoogniskowe. Ze zmiennoogniskowych obiektywów krótkich, czyli z zakresu 35-70, 28-80, większość jest słaba. Znalezienie, no ja używam tutaj, mam taką eksaktę, to już jest wersja chyba japońska, bo to już nie jest niemiecka wersja oczywiście, 35-70, 3,5, 4,5, która ma Zadziwiła mnie, kupiłem tak dla zabawy, zadziwiła mnie, że po prostu ma bardzo dobry obraz, bardzo dobrą rozdzielczość, bardzo ładną plastykę. To byłem zdziwiony tym obiektywem i dlatego został. Gdzieś jeszcze powinien być jeszcze ze stałym światłem 4.0 jakiś zoomik, który też został, ale większość obiektywów, niestety zmiennoogniskowych, tych krótkich, jest słaba. Pamiętam, miałem kiedyś Soligora 50-150 ze światłem 3,5, który był fajny. Był ostry, miał ładną plastykę, no bardzo dobry. Za wyjątkiem zdjęć pod światło. Pod światło po prostu się nie dawał do niczego. Jeśli chodzi o dłuższe ogniskowe, tu mam Arsata rosyjskiego. Jeden z nielicznych rosyjskich zoomów jest dobry. Jest na poziomie kanonowskiego obiektywu 80-200 4.0 manualnego, który jest bardzo dobry. Natomiast inne zoomy to jest tak różnie. Zdarzają się dobre egzemplarze czasami, ale większość jest średnia. I dzisiaj ogólnie uważam, że fotografując zenitami czy aparatami manualnymi lepiej używać stałoogniskowych obiektywów, ponieważ nie śpieszy ci się czy to fotografowanie, robisz spokojnie i powoli. To nie jest tak, że musisz zrobić reportaż i mieć natychmiast, dlatego używasz zoomu jakiegoś, tylko robisz dla przyjemności. I wtedy można mieć 50, zmienić na 135, zmienić na 200, zmienić z powrotem na 35 dla przykład. W związku z tym używanie zoomów z zenitem nie widzę takiego sensu. Natomiast używanie stałoogniskowych tak, jak najbardziej. Ogólnie jest przyjęte, że czym jaśniejszy obiektyw do aparatu, tym jest obiektywem lepszym. Co nie jest do końca prawdą, ponieważ jaśniejsze obiektywy są bardziej wyżyłowane, czyli ich parametry są bardziej podciągnięte kosztem na przykład rozdzielczości soczewek. W związku z tym, jeśli wezmę Pancolara, Takumara 55 2.0, to ona będzie miała większą rozdzielczość niż 50 1.4. I tak musi być. Taka jest prawda. Okej. Mam nadzieję, że pomogłem Ci troszeczkę odpowiadając na pytanie najlepszy obiektyw do Zenita. Dziękuję za uwagę i zapraszam na inne moje filmy. Cześć!